Witam serdecznie w zaczarowanym ogródku. Montaż szklarenki, część trzecia. Oczywiście jak każdy montaż zaczyna się od fundamentów, więc i tutaj będzie chwila o fundamencie. Później będzie o tym, co przyszło w zestawie z moją szklarnią z firmy PROFImet, co dokupiłam lub planuję dokupić, żeby był komplet według mnie. No i na końcu, dlaczego akurat ta firma, a nie inna i dlaczego taka szklarnia, a nie inna. Do wszystkiego pod filmem będą linki na skróty. Montaż tej szklarni się troszeczkę przedłuży, ponieważ w tym tygodniu moi monterzy mają różne zmiany i nie będą mogli razem współpracować. Przyjechali w poniedziałek na, że tak powiem, chwil kilka. Stwierdzili, że nie będą montować dzisiaj szklarni, bo muszą zabezpieczyć mój fundament. I wyobraźcie sobie, zamontowali osłony z blachy ocynkowej. Śmiałam się, że jeszcze przyjdzie im do głowy robić osłonę tych blach ocynkowych, bo w końcu ciągle coś z tym fundamentem robią. Ale powiem Wam, że uwinęli się szybko, fundament jest naprawdę super. Fundament jest solidny i pomimo, że rozbieralny, że można go przenosić, ale naprawdę solidnie trzyma się ziemi. Szklarnia zamontowana na takim fundamencie będzie się trzymała mocno i żaden wiatr nie da jej rady. Także, a i panowie jeszcze przed odjazdem postanowili sprawdzić wymiar tej, tego fundamentu, przyłożyli fronty szklarni i okazało się, właśnie okazało się, że te fronty pasują do tego fundamentu idealnie. Czyli ja jestem szczęśliwa, że wyszło tak jak chciałam, a nawet lepiej i panowie powinni być z siebie dumni. Szklarnia dotarła w niedzielę. W zestawie były trzy płaty poliwęglanu o rozmiarze sześć na dwa i dziesięć centymetrów. Oczywiście te płaty, dwa pójdą na pokrycie szklarni o, o rozmiarach trzy na cztery, a trzeci płat na pokrycie frontów. Jak pokryć fronty, jest tak czytelny obrazek w instrukcji firmy PROFImet, że nie można po prostu się pomylić.
Ta instrukcja wyraźnie pokazuje, jak wyciąć te fronty, żeby wszystkie kanaliki szły pionowo z góry na dół. Nie wolno montować poliwęglanu poprzecznie. Dodatkowo przyszły, dodatkowo, no w zestawie przyszły łuki, czyli te dwa fronty i pięć łuków wewnętrznych. Łuki będą rozmieszczone co sześćdziesiąt bodajże siedem centymetrów. Łuki są o przekroju czterdzieści na dwadzieścia, natomiast elementy te łączące i drzwi i okienka są z profili dwadzieścia na dwadzieścia. Wszystkie otwory zostały delikatnie przyspawane, żeby ułatwić transport i także montaż poliwęglanu. Później należy to albo odciąć, albo po prostu odszlifować. Wszystkie spawane elementy zostały dokładnie spryskane aluminium w aerozolu. Chyba jest coś takiego. W każdym razie dokładnie zostały. I co jeszcze? Zostały przyspawane wszystkie, wszystkie zawiasy. To jest coś dla mnie, bo gdybym sama męczyła się z montażem, to nie musiałabym się martwić, że któryś zawias źle przykręcę czy coś w tym stylu. Są już przyspawane, więc tylko pozostaje wkręcić wkręty i gotowe. Do kompletu tego, o czym wcześniej wspomniałam, przyszły jeszcze te wsporniki podłużne, czyli dziesięć takich sztuk tych prętów o przekroju, tych profili o przekrojach dwadzieścia na dwadzieścia. Jak zauważyliście, wszystkie te elementy mają wywiercone otwory. Nie trzeba się martwić, że coś przykręcimy źle, ponieważ wszystkich elementów jest niewiele i są tak nawiercone, że naprawdę nie sposób jest się pomylić. Tutaj w dodatku są takie ukształtowane, żeby jeden ten pręt kwadratowy włożyć w drugi i później przykręcić do łuku. I wbrew pozorom są one lekkie, ale mają bardzo grube ścianki. Jestem zadowolona, bo początkowo jak zobaczyłam, jak są lekkie, byłam przerażona, że, że to jest coś nie tak, ale naprawdę ten materiał jest gruby. Warto sobie zakupić, warto sobie zakupić zaślepki do profili.
Tam, gdzie te profile będą, są zakończone i nie mają w ogóle niczego, można kupić zaślepki do profili. Tutaj u mnie dwadzieścia na dwadzieścia i czterdzieści na dwadzieścia. Te zaślepki kosztują niewiele, a wkładając je zawsze ta, ten cały, no ta szklarenka, ten szkielet będzie wyglądał bardziej estetycznie i nie będą do środka wchodziły żadne owady lub ślimaki, które nocą by wypełzały i zjadały nasze tutaj plony, nasze roślinki. Dodatkowo w gratisie dostałam okienko. Okienko jest tak wyprofilowane, że pasuje do określonego miejsca na łuku, więc zostanie zamontowane, kiedy już te łuki będą um, połączone ze sobą, kiedy szklarnia będzie już, że tak powiem, stała. I tutaj też są zawiasy przyspawane, tylko trzeba wkręcić wkręty. I w instrukcji jest napisane, że takie okienko montuje się po zamontowaniu poliwęglanu, no ale jeszcze zobaczymy, czy to tak będzie. Do tego okienka jest taki długi haczyk. Zastanawiam się nad montażem takiego siłownika, który sam będzie otwierał to okienko, kiedy będzie zbyt gorąco, ale mam problem. Dlatego, że szukam siłownika, który podczas deszczu po prostu zamknie tą, to okienko albo pozwoli mi to okienko zamknąć. Czy są takie siłowniki? Nie wiem. A nie chcę wyrzucać pieniędzy w błoto i nie chcę zaśmiecać tu środowiska jakimiś nietrafionymi siłownikami. Warto też zakupić profil poliwęglanowy zamykający w kształcie U. Ten profil zakładamy od góry na poliwęglan, czyli jak tu zaczyna się to okienko, to od góry poliwęglanu. Jak zaczynają się drzwi, to też od góry poliwęglanu. Chodzi o to, żeby od góry nie wpadał w te kanaliki deszcz. Natomiast od dołu stosujemy taśmę, taśmę paroprzepuszczalną. Ja dostałam ją w komplecie. Chodzi o to, aby, bo zawsze jednak to słońce będzie, różnica temperatur będzie wywoływała parowanie w tych kanalikach, żeby ta ewentualna ciecz, która się skropli, mogła swobodnie spłynąć.
ale żeby uchronić poliwęglan przed różnymi owadami czy różnymi innymi zanieczyszczeniami. W gratisie dostałam też taki spryskiwacz. Miałam taki dwu i pół litrowy, ten jest dwulitrowy. Tamten mój stary właśnie wyzionął ducha i ten przyszedł w samą porę, już został wykorzystany. W zestawie są też kotwy. Tutaj skręca się te elementy na kształt litery T takimi potężnymi, solidnymi śrubami, nakrętkami. Kopuje w ziemię i wkłada szklarenkę. No ja z tego nie skorzystałam ze względu na ślimaki. W gratisie dostałam też taki, zaraz, bo tam mi coś czarnego weszło. Tu jest magnes wewnątrz. Dostałam w komplecie taki, no jak się to nazywa? No, tym nakręca się, to się przykręca do wkrętarki i później wkręca się te wszystkie wkręty, poli-, przykręca się poliwęglan po prostu tymi wkrętami. Są haczyki do drzwi, żeby wiatr nimi nie łomotał, jak je otworzę. Różne zamknięcia takie do okienek i uwaga, są takie dwa drobne elementy czarne, to są śruby, śrubeczki, którymi się skręca klamkę. Uważajcie przy rozpakowywaniu, żeby tego nie zgubić, bo to jest naprawdę maleńkie. Są też, warto po zakupieniu szklarni otworzyć wszystkie pojemniki, wyjąć instrukcję obsługi i na przykład w instrukcji obsługi firmy PROFImet są wyliczone wszystkie, każda śrubeczka, podkładka, wszystko, wszystko, ile sztuk przy moim typie szklarenki powinno być. Więc zanim zamówicie ekipę montującą szklarnię, weźcie sobie, tak jak ja tutaj mam podstawki do doniczek i posegregujcie wszystkie śrubki, śrubeczki i temu podobne rzeczy. Policzcie, czy, ma, czy wszystko się zgadza. Bywa, że y, czytałam, że niektórym się nie zgadza ilość y, różnych tych śrubek czy wkrętów. Y, Te duże śruby liczone są na sztuki, te drobne mogą być na wagę brane. I, i czasami może się zdarzyć jakaś różnica w ilości tych drobnych, najdrobniejszych elementów, więc nie ma co robić z tego draki, tylko dokupić, zanim przyjedzie firma montująca szklarnię. Tutaj te wkręty są do poliwęglanu, są z podkładkami takimi miękkimi i właśnie do tych wkrętów potrzebna jest wkrętarka. One są samogwintujące.
Czyli niepotrzebna nam wiertarka. Tutaj są śruby do łączenia tych łuków z tymi wspornikami. Są jeszcze podkładki, nakrętki, także wszystko jest. I moi drodzy, jest, wszystko jest, tylko czasu brak. I czasami pogody, tak jak dzisiaj. Dobrze, to tyle dostałam w komplecie z firmy PROFImet. I teraz dlaczego ta firma, a nie inna? Powiem tak, od dwóch miesięcy poszukiwałam producenta szklarni z poliwęglanu. Najpierw szukałam w ogóle tuneli foliowych, przeszłam na szklarnię z poliwęglanu. I spośród trzech producentów szklarni wybrałam PROFImet. Dlaczego? Ano dlatego, że dostałam, kupiłam to, co chciałam, czyli poliwęglan szóstkę, profile czterdzieści na dwadzieścia, dwoje drzwi i dwoje okienek, no i w gratisie jeszcze dodatkowe okienko dostałam. Ale już pominąwszy ten gratis, dwoje drzwi, dwoje okienek. Kiedy, czyli to wszystko, co chciałam. I kiedy szukałam takiego zestawu u innych producentów, to okazało się, że albo są pojedyncze drzwi w tej cenie, albo poliwęglan jest czwórka, a nie szóstka. No po prostu w tej samej cenie nie mogłam kupić takiej mojej wymarzonej szklarenki z poliwęglanu. No to jeżeli mam firmę, która oferuje mi to, co chcę, po cenie znacznie niższej, dodatkowo jeszcze te, te wszystkie um, profile mają dosyć gruby, y, gruby ten metal, grube te ścianki i te wymiary, o których ja marzyłam, i sprzedają taką szklarnię o wiele taniej niż, y, niż producent inny, no to rzecz jasna, że wybrałam PROFImet. Faktem jest, że do tych, w tych dwóch firmach można dostać w gratisie na przykład jakieś tam elementy szklarni typu do podwieszania, do podwieszania pomidorów, czy nie wiem co tam jeszcze. A, no ten ocynk w sprayu. No, ale to nie kosztuje aż powiedzmy pół tysiąca złotych, ten dodatkowy gratis. Także no, sami gdybyście kupowali, też wybralibyście to, co wybrałam ja.
Póki co z tego, co otrzymałam, jestem zadowolona. Zobaczymy, jak ta szklarenka z Profimetu sprawdzi się w ciągu lata, jak przeżyje zimę. No i mam nadzieję, że wszystko będzie dobrze. Póki co jestem wdzięczna pani konsultantce z Profimetu, ponieważ nie zakupiłam szklarni, um, pomimo że są sprzedawane na portalu aukcyjnym. Pomyślałam, że zobaczę, co oni mają do dyspozycji na swojej stronie. To jest mocna szklarnia kropka p l. Okazało się, że tam mają taki wybór i bardzo fajnie się wybiera. Podoba mi się to, że mogę sobie wybrać taką grubość poliwęglanu, jak chcę, taką szerokość szklarni, taką długość i wyskakuje mi cena. I to jest super, to mi się bardzo podoba. Więc weszłam na stronę, zaczęłam sobie wybierać, przebierać i byłam zaskoczona, kiedy pani mi podała cenę, bo właściwie pani, no wyskoczyła mi ta cena. No to skoro mi wyskoczyła taka cena, zadzwoniłam do pod podany tam wyżej numer telefonu, tam na ich stronie i odebrała konsultantka, przyjęła zamówienie, potwierdziła zamówienie jeszcze es em esem. Nie chciało mi się wierzyć, że za tą cenę kupię taką szklarnię. Aż musiałam zadzwonić. Właściwie to napisałam es em esa, czy to aby na pewno o tą szklarnię chodzi. <laughs> Bo cenowo, cenowo w porównaniu z tymi dwoma firmami, które brałam pod uwagę, no to, to jakiś kosmos jest. No ale pani zadzwoniła do mnie po moim es em esie, upewniła się, że chcę to, co wybrałam i powiedziała, tak, to jest ta cena. No to, no wiecie, kochani, skoro jest, mówię, grubość ścian, e, tych e, profili fajna, odpowiednia, solidna, skoro te profile mają wymiar czterdzieści na dwadzieścia, te główne profile, poliwęglan jest szóstka, no to czego chcieć więcej? Także wybrałam firmę PROFImet. Element, montaż jest prosty, montaż jest bardzo prosty, więc myślę, że myślę, że nie będę żałowała. Taką mam nadzieję. Ym, także dziękuję pani konsultantce za cierpliwość do mnie, wyrozumiałość. Wszystko poszło tak, jak chciałam i jestem póki co zadowolona.
Natomiast dlaczego nie tunel foliowy, tylko szklarnia z poliwęglanu? Moi drodzy, przez lata miałam albo tunel foliowy, albo miałam szklarenkę z okien. I ta wymiana folii początkowo nie sprawiała mi żadnych problemów. No po prostu przychodził czas, zdejmowało się folię, przychodził czas, zakładało się folię i było wszystko w porządku. Mm, bo niestety w tunelach foliowych, które są o niebo tańsze od takich szklarni, w tunelach foliowych trzeba na jesień zdejmować folię, nawet jeśli ona jest trzyletnia. Jeżeli nie zdejmiecie folii, ona zacznie się odkształcać pod wpływem śniegu i nie daj Bóg, napada takiego y, mokrego śniegu, może się Wam szklarnia, ten tunel załamać. Y, natomiast jeżeli Wam się nie załamie, porobią się Wam takie wgłębienia, że latem w przyszłym sezonie będziecie biegać z miotłą na długim kiju, żeby wylać tą wodę, która się zgromadziła w tych zagłębieniach po deszczu. Także jednak tą folię warto każdej jesieni zdejmować i na wiosnę zakładać. I póki jesteście młodzi, to dla Was jest nic i jak najbardziej taki tunel możecie sobie zakupić. Możecie po prostu wypróbować swoich sił w uprawie, nauczyć się uprawy w tunelu foliowym, a później może w jakiejś droższej szklarence. Tak najlepiej zaczynać swoją przygodę ze szklarenką. Ja natomiast wybrałam szklarenkę w kształcie tunelu z poliwęglanu, dlatego że to było zawsze moim marzeniem, od kiedy powstały takie szklarenki. I, no i po prostu w moim wieku patrzy się już na wygodę. Nie bardzo mi się uśmiecha już w tej chwili zdejmowanie i zakładanie folii każdego sezonu. Chcę uprawiać ważne dla zdrowia i życia pomidory w bardziej komfortowych dla mnie warunkach. Także tak, to tyle moi drodzy. Dziękuję za uwagę. Zachęcam do subskrypcji, aby oglądać montaż szklarni z poliwęglanu, odcinki następne. Pozdrawiam cieplutko, spełnienia marzeń życzę, dużo zdrówka i do następnego.